Dzień dobry, assalamu alaikum, witam Was bardzo serdecznie w ostatni piątek wakacji. Tak, rodzice dzieci, które nie chodzą do żłobka ani do przedszkola, też mają wakacje. Dobra, to miało być śmieszne. Chyba nie jest. To może jeszcze raz. Wakacje to taki czas między lipcem a sierpniem, w którym część dzieci nie uczęszcza do żadnych placówek. I jeżeli wasze dzieci chodzą do przedszkola, do szkoły, to w tym czasie zazwyczaj do tej szkoły lub przedszkola nie chodzą i spędzają większość dnia w miejscach innych niż szkoła czy przedszkole. Jeśli jesteś rodzicem, wakacje masz nigdy. Taka prawda. Z dziećmi <laughs> nie ma urlopu. Powiedziała mi to moja mama. Nie wiem, czy żałuję, czy nie żałuję, że dopiero powiedziała mi to po tylu latach mojego życia, po 3 latach mojego macierzyństwa, że z dziećmi urlopu nie ma. Bo zdawałam sobie z tego sprawę, ale kiedy usłyszałam to od własnej mamy, trochę inaczej to zabrzmiało. Troszkę inaczej do mnie dotarło. Ale to, co usłyszałam, sprawiło, że zaczęłam myśleć nad tym, czy się z tym zgadzam, czy ja potrzebuję urlopu i jeżeli go potrzebuję, to jak go mogę znaleźć. I ja wiem, że to znowu będzie pewien truizm, pewnie będzie, że o tym dobrze wiecie, albo narzekam, ale chcę to Wam powiedzieć, chcę to nagrać, chcę na przyszłość kiedyś oglądać ten filmik i pośmiać się z samej siebie, że miałam takie, a nie inne myślenie na temat tego urlopu. Więc jako mama na pełen etat uważam, że urlop mi się należy. Potrzebuję tego urlopu. Potrzebuję tego urlopu ja, potrzebuję tego urlopu moje dziecko i potrzebuję tego urlopu mój mąż. Każdy z nas potrzebuje tego urlopu, tej chwili wytchnienia, chwili dla siebie. I właśnie teraz mam taką chwilę urlopu, chwili oddechu i chwilę, w której nikt nie woła do mnie mamo, czemu? Chcę, nikt ode mnie nic teraz nie chce. I co robię? Nagrywam dla Was, dla siebie ten filmik. Sprawia mi to przyjemność, daje mi to pewną satysfakcję i jest dla mnie małym urlopem w ciągu tygodnia. To pół godziny, żeby nagrać ten filmik, żeby pobyć osobą dorosłą i żeby wrzucić go na YouTube'a. To mój urlop. Bo na taki urlop 2 tygodnie leżenie na plaży, all inclusive, Jeszcze teraz mnie nie stać. Dlaczego? Nie chodzi o pieniądze. Chodzi o to, że jestem mamą małego dziecka. Wszystkim mamom małych dzieci życzę tego, żeby miały w ciągu dnia chociaż takie pół godziny urlopu. Życzę tego również waszym mężom, waszym dzieciom. Oczywiście, jeżeli macie więcej dzieci, myślę, że ten czas powinien być proporcjonalnie dłuższy, może pół godziny na każde dziecko. Nie wiem, co o tym myślicie, nie wiem, czy wy jesteście mamami małych dzieci, czy uważacie, że urlop z dzieckiem jest urlopem? Jeżeli tak, zapraszam do komentowania. Jeżeli macie jakieś pomysły na urlop z dzieckiem, podczas którego można odpocząć, proszę, odezwijcie się w komentarzu. Odpoczywajcie, cieszcie się ostatnimi dniami wakacji, bo przecież są wakacje. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu, już we wrześniu, insha Allah.